Pytanie, jak dla Pani jako zawodowej aktorki i aktorki z pasji, ale i dla człowieka, czym dla Pani jest doświadczenie Verba Sacra, w którym co roku zresztą Pani bierze udział?
O, to jest pod wieloma względami fantastyczne doświadczenie. Oczywiście zawodowe ze zrozumiałych względów, bo czytanie pięknego tekstu, trudnego tekstu, ale jest to dla mnie o tyle ważne, że jest to rozszyfrowywanie tego tekstu w sposób szczególny, bo biorę na biurko dwa tłumaczenia, i polskie, i kaszubskie. One nie zawsze są takie same. Choćby w tym ostatnim fragmencie, w ostatnim wersecie, który czytamy po polsku: dziękujcie Panu niebiosów, bo Jego łaska na wieki, a w kaszubskim Wësławiejta Bòga, przepraszam, dziękujcie Panu niebiosa, bo Jego łaska na wieki, a w kaszubskim Wësławiejta Bòga niebiosów, bò wiecznô Jegò miłosc. Więc tłumaczenia są, ja już tutaj się orientuję, że tłumaczenia są, że delikatne różnice są w tłumaczeniu. Poza tym, no co tu dużo mówić, to jest moje jedyne tak istotne, tak ważne i tak poszerzające mój język kaszubski, z którym na co dzień nie mam kontaktu, spotkanie.
No właśnie, Pani się wychowywała na Kaszubach. Czy w jakiś sposób ma Pani jeszcze możliwość czy kultywowania tradycji, czy właśnie pielęgnowania języka poza Verba Sacra?
Właściwie pielęgnowanie języka to są moje krótkie spotkania, krótkie wypady na Kaszuby do mojego Gowidlina i spotkanie z koleżankami, kolegami, tudzież kilka opowieści z mamą i bratem, ale tak naprawdę siedzę i poznaję nowe słowa, których nigdy nie znałam, nie słyszałam, albo które sobie przypominam, bo pamiętam, że używała babcia, ale wtedy w dzieciństwie nie wiedziałam, co one znaczą, a teraz nagle je odnajduję.
Do tej pory występowała Pani solo, a tym razem to jest tercet. Prościej solo czy lepiej teraz?
Nie mam pojęcia, to się zdarzy dopiero dzisiaj. Jesteśmy po próbie, oczywiście tak, ale mówię, w trakcie próby każdy z nas rozpoznaje swoje terytorium. Próbujemy się dostroić, dopasować, odnaleźć, ale na to pytanie będę mogła odpowiedzieć post factum, bo to się dopiero zdarzy. To jest przed nami. Myślę, że o tyle jest łatwiej, że ciężar jest rozłożony na trzy osoby, że skupienie widza też się rozkłada na trzy osoby, że uwaga widza na trzy osoby, że jest, podejrzewam, że widzowi będzie ciekawiej, o tyle ciekawiej, bo będą to trzy głosy, cztery języki, Co też ciekawe, 4 języki, 3 różne głosy.
Dzisiaj wyczytałem w internecie, że po dzisiejszym wieczorze wypowie pani ponad już 37 tysięcy słów na Verbie Sacrze.
Naprawdę?
Tak.
<laughs> Nie wiedziałam.
Ojciec Andrzej Sikora tam z Uniwersytetu Andrzeja Mickiewicza w Poznaniu tak napisał. Emocje takie same jak za pierwszym razem będą pani towarzyszyły? Czy to już jest rutyna?
Nie, to nie ma mowy o rutynie. To są za każdym razem duże emocje, bo to jest premiera. To jest jedyny spektakl i ten jedyny jest premierą i tyle. Już nie ma możliwości powtórki, poprawki. <laughs> Czasami pewne rzeczy się słyszy dopiero w momencie, kiedy one się zdarzają i już nie ma powrotu. Już wiem, co było. Już nie mówię o zwykłych pomyłkach, ale mówię też o tym, że nagle dociera do mnie, że o Boże, to powinno być, ale już poszło. <laughs>
Ja mam jeszcze pytanie. Pani w zeszłym roku mówiła, że pani miała bardzo duży problem z pretensjami do Boga. A czy w tym roku są takie rzeczy, z którymi rzeczywiście pani miała największe trudności, jeżeli chodzi o przygotowywanie się już do Verba Sacry?
Znaczy, z pretensjami do Boga.
Tak było w zeszłym roku.
A, tak, w psalmach, rzeczywiście, tak. Natomiast te psalmy są, tutaj może trudność polega na tym, polegałaby na tym, gdybym ja czytała je jedna te psalmy, które są właściwie, prawdę mówiąc, jednorodne w swojej muzyce, wychwalaniu Pana. To jest właściwie chwała Panu, chwała Panu, chwała Panu. Prawie w każdym psalmie podobna treść, o tak. Ale na szczęście, wracam do pierwszego pytania, na szczęście są to delikatne różnice w tłumaczeniu, 4 różne języki i 3 różne głosy, więc myślę, że o tyle będzie ciekawiej dla widza.
Psalmy będą czytane w czterech językach. Skojarzyło mi się to dzisiaj zresztą wcześnie rano. Obudziłem się, nie mogłem spać i skojarzyło mi się to z zesłaniem Ducha Świętego, a wszyscy przecież wiemy dobrze, że zesłanie Ducha Świętego miało jedną ze swoich manifestacji taką właśnie, że uczniowie, apostołowie, ale nie tylko apostołowie, zaczęli mówić w językach, których nie znali. Także dzisiaj cała publiczność i my wszyscy będziemy zaproszeni do tego, żeby dać się porwać Duchowi Świętemu.
Jeszcze chciałam zapytać, jak wyglądają Pana przygotowania do Verba Sacra? Tutaj Pani Danuta opowiadała o swoich przeżyciach, ale z Pana strony jak to wygląda właśnie?
No, ja rodzę przez pewien czas tę muzykę. Najpierw wczytuję się w teksty, później próbuję znaleźć jakieś tworzywo na tyle przekonujące, żeby te teksty wspierać. To jest o tyle trudne zadanie, że bardzo wiele rzeczy tak naprawdę zmienia się w ostatniej chwili. Dosłownie dzisiaj w trakcie próby generalnej, gdzie ćwiczyliśmy finał, parę wersji się przewinęło i tak naprawdę dopiero na koniec znaleźliśmy to, co chcieliśmy znaleźć, a to jeszcze nie wiadomo, czy tak rzeczywiście będzie w czasie spektaklu.
A ja nie wiem, czy to nie będzie zbyt osobiste pytanie, ale chciałabym wiedzieć, jak wygląda Pani religijność, Pani osobiście. Jeżeli można, Pani religijność osobiście.
Jak wygląda co moje? Moja religijność, ale teraz mam się spowiadać z czego? Bo ja jestem człowiekiem wierzącym i praktykującym.
No właśnie o to mi chodzi, czyli
Tak, tak.
to nie jest tylko kreacja. A jeszcze proszę mi powiedzieć, bo jest Pani artystką wszechstronną i to już po raz kolejny Verba Sacra i jest Pani też laureatką tego medalu Stolema, ale gra też Pani u Jarzyny Warlikowskiego i jak Pani godzi te dwa światy? To mnie bardzo interesuje.
Ale ja tego nie muszę godzić. To są różne przestrzenie, które dla siebie odkrywam. I za to akurat jestem Panu Bogu wdzięczna, że daje mi takie możliwości, że nie muszę na jednym małym, ograniczonym, wydzielonym poletku pracować przez całe życie, tylko że mam możliwości zwiedzania nawet malin, zapuszczania się w maliny. <laughs> Ale to wszystko,
Ale nie po złote.
wierzyny, które są, jak wiadomo, kolczaste. <clears throat> Ale to wszystko są doświadczenia, fantastyczne doświadczenia. A wracając do pytania o religijność i o te psalmy, o Verba Sacra, to jest też, o pani pierwsze pytanie, to jest też dla mnie wyjątkowa sytuacja, bo tutaj ostatnio były psalmy, teraz są psalmy, przedtem były fragmenty Ewangelii, nie wiem, czy państwo pamiętacie. I to są dla mnie, to jest dla mnie wyjątkowa sytuacja z nie tylko czytania pisma, ale zgłębiania. Bo okazywało się wielokrotnie, że teksty, które znam, wydawało mi się, że znam, które słyszałam od dzieciństwa, które właściwie znam na pamięć, w momencie, kiedy mam je wypowiedzieć, okazuje się, że tak do końca nie wiem, co mówię.
I wtedy muszę stukać do ojca Adama Sikory i pytać, co jest pod tymi słowami, co się zawiera w tych słowach. On mi tłumaczy, co jest w oryginale, na ile można to, dlaczego, skąd wzięły się różnice w tłumaczeniu, dlaczego nie można było tego oddać i dlaczego niektórzy tłumacze idą w tę stronę, wybierają to słowo, inni tamto. I to jest fantastyczna podróż.
A może po kaszubsku o emocjach, w dwóch zdaniach? Tych emocjach w tym.
Po kaszubsku.
Taka próbka.
Albo zaproszenie na Verba Sacra.
A, wsiościch zaprosium, co? Wyle, mój wuja przejechał. Wsiościch zaprosium na Verba Sacra. Dzysy i mam nadzieję, że za rok też, może i za 2 lata.
A dlaczego?
Mnie zdaje, że to jedlinak dla Kasiobów je wyźny. Ojciec to wielkie słowo po kasiobsku w naszej mowie, w naszej rodnej mowie. Zaprosił.
Jest mi niezmiernie miło przekazać, że w tym zacnym gronie spotykamy się już po raz 10. Pierwsze nasze spotkanie z modlitwami katedr polskich odbyło się w Wejherowie w 2004 roku. Wówczas prezentowana była Ewangelia Dzieciństwa. Od samego początku, od pierwszej prezentacji, towarzyszą nam dwie osoby, bez których nie byłoby kaszubskiego cyklu Verba Sacra. Z niezwykłą estymą wypowiadam te dwa znane Państwu nazwiska. Jest to pani Danuta Stenka i ojciec Adam Ryszard Sikora. Szanowni Państwo, możemy z dumą powiedzieć, że dzisiaj obchodzimy mały jubileusz. 10 naszych wspólnych spotkań, podczas których czytane były obszerne fragmenty Biblii Świętej. Dzisiaj, podobnie jak w dwóch poprzednich latach, wsłuchamy się w słowa psalmów należących do psalmów pochwalnych, którymi Izraelici chwalili Boga w ważnych dla nich chwilach. Zbiór ten określany jest jako Hallel, co po hebrajsku znaczy chwalić, chwalić Boga. Księga Psalmów jest skarbnicą spostrzeżeń dotyczących Boga i świata, pochwał skierowanych do Stwórcy, ujętych w piękną literacką formę. My także naszą obecnością w wejherowskiej świątyni składamy pochwałę wszystkim pozytywnym chwilom, decyzjom, zdarzeniom, które umożliwiły po raz 10 uczestniczyć w kaszubskiej edycji cyklu Verba Sacra Modlitwy Katedr Polskich.
Wowasiony je pón nad wszatczima narodoma.
Jegò chwała je nad niebiosama. Chtaż je jak Pón, nasz Bóg, co sedzy na wëżawach, nen, co sã ùniżi, bë widzec, co je w niebiosach i na zemi. Dwigô biédnégò z prochù, a ùbòdżégò pòdnôszô z gnoju, żebë pòsadzëc gò z mòżnyma, z mòżnyma swòjégò lëdu. Òn dôwô dodóm nierodny białce, jakò szczestlëwi matce sënów. Alleluja.